Dlaczego warto oddać głos na pana, a nie na Sławomira Mentzena?
Panie redaktorze, ja bardzo chciałbym zachować ten dotychczasowy standard i styl mojej kampanii. Staram się, żeby to była kampania pozytywna. Staram się nie prowadzić jakichś podjazdowych wojenek, nie wdawać się w jakieś personalne przepychanki czy, broń Boże, połajanki.
No ale wspomniał pan o wrogim przejęciu Konfederacji.
A no tak, no nie ma już Konfederacji, jest neokonfederacja i ta neokonfederacja no właśnie deklaruje ustami swoich neoliderów, deklaruje wolę kontynuacji. I usłyszeliśmy to, usłyszeliśmy to.
A może to jest ich taka gra po prostu? Bo taką strategię mają, że udają, bo są takie strategie, że ktoś udaje, że jednak jest z wrogiem, a później robi swoje cele.
Och no, panie redaktorze. Aha, tak. Walenrodyzm to się nazywa. Ja nie uprawiam takiego walenrodyzmu, bo on, wie pan, nawet i u Mickiewicza, prawda, w tym legendarnym naszym utworze, ten scenariusz się źle kończy. I jeśli osiąga jakieś skutki, no to mocno autodestrukcyjne. No ale już nie ciągnąc tej analogii historyczno-literackiej, no panie redaktorze, myślę, że jeżeli jest trudno komuś, kto dziś jeszcze nie dźwiga na sobie odpowiedzialności za państwo, a trudno jest komuś jasno się określić w niektórych sprawach. I obserwujemy, no powiedzmy, wyprzedaż pryncypiów, wcześniej nawet deklarowanych i uznawanych, dla poklasku doraźnego, żeby być w zgodzie z poprawnością polityczną, no żeby o nas źle nie mówili w mainstreamie, żeby nas do tego mainstreamu wpuścili. No to przyzna pan, że jeżeli ktoś tego ciśnienia nie wytrzymuje, to czy wytrzyma ciśnienie o niebo większe, kiedy przyjdzie reprezentować państwo polskie, być może konfrontować się z również nie tylko niepochlebną, ale wręcz wrogą opinią mediów światowych. Ja, szanowni państwo, z jednej strony deklaruję wolę normalizacji, zakończenia wojen wewnętrznych i niewyruszenia na wojny zewnętrzne. To jasno deklaruję. Normalizacja i między Polakami, i normalizacja naszych stosunków z wszystkimi sąsiadami, no bo nie należy mieć poobrażanych wszystkich sklepów przy własnej ulicy i trzeba normalizować po to, żeby robić interesy, jakiekolwiek interesy. Ja tu państwa nie namawiam na jakieś, prawda, wielkie mickiewiczowskie z pana Tadeusza kochajmy się <laughs> na koniec. Nie namawiam na jakieś festiwale przyjaźni, ja tylko namawiam na to, żeby robić normalne interesy, po to, żeby Polacy nie ponosili strat, to się nazywa zyski utracone.